Ci ludzie żyją inaczej, ci ludzie mówią inaczej. Mam wrażenie, że ten włoski to nie jest włoski. On jest jakby taki trochę bardziej bełkotliwy. Setki tysięcy, którzy zaglądają wam do garnków, zaglądają wam do okien, do waszych salonów. Wrócę tu na pewno, może nie do Bari, ale na pewno do południowych Włoch. Klimat niesamowity, ludzie niesamowici. Zresztą i tak naprawdę wierzcie mi, że wystarczy wejść w bramy Starego Miasta, jak gdybyśmy przenosili się w czasie. Mam wrażenie wręcz, że tutaj wszystko rządzi się swoimi prawami. Ci ludzie inaczej odczuwają czas, ci ludzie żyją inaczej, ci ludzie mówią inaczej. Mam wrażenie, że ten włoski to nie jest włoski. On jest jakby taki trochę bardziej bełkotliwy. To znaczy nie chciałbym nikogo obrazić absolutnie, ale nie mówię po włosku, mniej więcej wiem, jak brzmi ten język. Tutaj trochę inaczej mówią, ale są niesamowici, oni żyją normalnie. Często przechodząc bocznymi uliczkami jesteście w stanie zajrzeć im dosłownie do domu, bo drzwi są otwarte, a tam kuchnia albo salon, gra telewizor, ktoś siedzi na kanapie, jeszcze inny leży na kanapie. Dosyć często przed budynkami siedzą sobie ludzie. No, w tej chwili mamy styczeń, także pewnie ten, <laughs> że tak powiem, ekscedens nie jest wcale czymś zupełnie naturalnym. Natomiast bardzo chętnie przyjechałbym tutaj w lecie, żeby zobaczyć, jak ci ludzie rzeczywiście egzystują, jak żyją, jak tutaj są, jak tu się pojawiają, jak tu znikają, bo to tak jest. Idzie ktoś za wami, za chwilę znika, okazuje się, że wszedł do domu, albo nagle przed wami wyrasta ktoś, kto właśnie wyszedł ze swojego mieszkania. Naprawdę niesamowite uczucie, niesamowita rzecz. No i cóż, tak z drugiej strony myślę sobie, powiem wam, że tym ludziom nie jest tu łatwo żyć. A dlaczego nie jest łatwo żyć? Bo wyobraźcie sobie tłumy turystów, tysiące, miliony, setki tysięcy, którzy zaglądają wam do garnków, zaglądają wam do okien, do <laughs> waszych salonów.
Ale muszę przyznać, że przed chwilą właśnie była sytuacja, wszedłem w taką boczną uliczkę, mijaliśmy się ze starszą panią, uśmiechnęła się do mnie i powiedziała, że tu jest zamknięte. I rzeczywiście, to była zamknięta droga, z uśmiechem na ustach pokazała mi, w którą stronę mam iść. Naprawdę niesamowicie miło i na końcu powiedziała ciao. <laughs> Fajnie, fajnie, słuchajcie. Ci ludzie tu są inni. Oni mimo tego zgiełku, mimo tego wszystkiego potrafią żyć powoli, potrafią, no właśnie, jeździć, radzić sobie, bo rzeczywiście uliczki są bardzo wąskie, a oni mimo wszystko jednak kursują tutaj. Jeżdżą samochodami, jeżdżą motocyklami, pracują, żyją i radzą sobie i są jeszcze uśmiechnięci do tego. Jeżeli ktoś mi powie, że południowcy to wieśniaki, to będę się uśmiechał tylko, myśląc idioto. Oni są naprawdę niesamowici. Są dużo fajniejsi od tych z północy, wierzcie mi. Chodząc tymi niesamowitymi uliczkami, często natykam się na jeszcze bardziej niesamowite rzeczy, a mianowicie takie kapliczki malutkie. Zobaczcie, tu jest jedna z nich. A tak naprawdę to chciałbym wam pokazać, jest ich dużo więcej. Mam czasami wrażenie. Siutek. Zobaczcie, jaki ładny. O. <clears throat> Mam wrażenie, że to każdy tutaj chciałby mieć taki swój mały ołtarzyk. Piesek mnie rozproszył trochę. Taki fajny, sympatyczny. Chciałbym mieć każdy taki swój ołtarzyk. Zresztą zobaczcie, tak wyglądają klepsydry. Tutaj jest taki zwyczaj, że jeżeli ktoś umrze, takie duże klepsydry wieszane są w różnych miejscach. No i wracając wreszcie <clears throat> do tematu przewodniego, od którego miałem zacząć. Za dużo myśli w głowie naraz, ale przepięknie. Każdy chciałby mieć taki swój... O, zobaczcie, tu nawet plakaty są. Każdy chciałby mieć taki swój ołtarzyk przy swoim domu, przy swojej posesji i takich ołtarzyków jest tu naprawdę mnóstwo. Zresztą wyzbierałem je i mam nadzieję, że teraz sobie je obejrzycie. Zobaczcie.
Przyznam się, że już w pewnym momencie zupełnie mi się nie chciało filmować tych wszystkich kapliczek, bo jest ich tak naprawdę dużo. A swoją drogą chciałbym wam jeszcze pokazać, jak te same uliczki, które pokazuję wam w tej chwili, wyglądają w nocy. Bo tak jak już wspominałem w poprzednich materiałach, specjalnie wybrałem się tu w nocy po to, żeby nagrać wam kilka ujęć. Już nie chciałem gadania nagrywać, bo było trochę za ciemno, ale zobaczcie, zobaczcie, jak wygląda Bari nocą, stare miasto w Bari nocą. No i cóż, drodzy moi, właśnie wyszedłem ze Starego Miasta, idę w stronę przystanku autobusowego. Wracam do Polski. Wreszcie? Chyba nie, chyba nie wreszcie. Wrócę tu na pewno, może nie do Bari, ale na pewno do południowych Włoch. Klimat niesamowity, ludzie niesamowici. Zresztą Włochy, muszę przyznać, że w jakiś dziwny sposób mnie wciągnęły gdzieś tam w swoje otchłanie, odmęty i ciekawe klimaty, bo rzeczywiście jest tu magicznie, jest tu niesamowicie. Podsumowując cały wyjazd, no w budżecie 100 euro się nie zmieściłem, natomiast myślę, że nie przekroczyłem go wiele. Wy już w tym momencie zobaczycie, ile wydałem w ciągu tego wyjazdu, natomiast myślę, że to i tak jest bardzo dobry wynik. Próbuję przejść przez drogę. To i tak jest bardzo dobry wynik, bo Włochy nie są najtańszym miejscem na wakacje, a w sezonie to już w ogóle masakra się zaczyna robić.
Tak czy inaczej wyjazd uważam za niesamowicie udany. Zrobiłem trochę więcej niż planowałem, także materiał, który oglądaliście tydzień temu, był takim jak gdyby bonusem. No i ciąg dalszy oczywiście nastąpi. Już w tej chwili mogę wam zdradzić, że szykuje się Bangkok i Singapur. <laughs> To już całkiem niedługo. Zresztą wszystkie informacje na bieżąco możecie oglądać na Instagramie. Szukajcie Podróże za stówę, również na Facebooku. Tam na bieżąco zamieszczam wszystkie zdjęcia z wyjazdów i temu podobnych, i zapowiedzi i tego wszystkiego, co się dzieje. To tyle. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten i inne filmy. Jeżeli macie ochotę, wrzućcie łapkę, wrzućcie może subskrypcję, udostępnijcie znajomym, pomóżcie, aby te filmy gdzieś tam się rozpowszechniały, rozprzestrzeniały, aby zasięgi były dużo większe, bo to naprawdę sporo daje. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!